No i dojechaliśmy, jesteśmy w Piłce, w parku grzybów. Idziemy szukać właśnie tych grzybów. Piłka jest zaraz koło Drawska, jakby ktoś szukał. No i tu mamy bramę wejściową, także do zobaczenia w środku. O, mamy mapę.
A gdzie muchomor?
Szukaj muchomora. To jest gmina Drawsko, widzicie?
Chodzi o czerwony?
Tak, czerwony z kropkami szukaj. No, widzicie, są muchomory.
Są jednak muchomory czerwone. To są trujące.
Tak, są trujące.
Są pyszne.
Tak, maślaki są pyszne.
Tak.
Idziemy do jelenia. Tak, Kubuś prowadzi.
Znaczy na razie tam porozsyłałem, czekam, żeby mi powiedzieli, o której, co i jak będą w poniedziałek. Czy ja będę wracał w poniedziałek, czy nie będę wracał? Bo mówię, kwestia jest tego, jak ja tutaj pozałatwiam sprawy. Też nie?
On jest włochaty.
No to bo się spotkamy, to ten. To że tak powiem,
<laughs> Możesz go pogłaskać.
może i ten.
E? Taki fajny włochaty.
Bo prędzej to miesiąca wyjmie, czy raczej tam kupujecie co jakiś czas?
Borowik.
Ja odpuszczałem.
Co tam w oddali mamy? Chyba kurki. Oj, bałwana ktoś ulepił.
To nie ryzykowania, mówię. Ja nie pozostawiam hipotek po to, żeby popłynąć znowu.
Zobaczcie.
Chyba mogę to zniszczyć.
No, a poniżej 2 złotych.
Można zniszczyć go?
Ja w życiu tego nie dostałem.
A niszcz sobie bałwanka.
You're not gonna destroy.
Bum!
No!
Nie wolno tego, ja o tym wiem.
No!
Taki niewielki lasek. Są fajne miejsca na piknikowanie, jakieś ławeczki. Tutaj jest plac zabaw też dla dzieci. Idziemy sprawdzić właśnie. Są huśtawki, ślizgawka, piaskownica. Znaczy bardzo fajne miejsce. Kameralne.
O, Kuba jest na huśtawce.
No jest, możesz iść do Kuby.
Nie.
<laughs> Nie chcesz?
Mogę jest zejść.
7. Czek.
Bardzo fajnie.
Zimno ręce.